Dzień dobry Państwu. Przedstawiam naszą realizację wykonaną od projektu po montaż w firmie Meble Brzeski. Mamy tu wysuwany kosz cargo, szuflady firmy Hafele z cichym domykiem, szuflada niska oraz wysoka z relingiem. Segregator na odpady stosujemy też w szufladzie Hafele z cichym domykiem. Zmywarka w zabudowie. Retro lodówka firmy Amica. Całe AGD zamówione w naszej firmie i prawidłowo zamontowane przez naszych montażystów. Górne fronty są lakierowane. Oświetlenie LEDowe wpuszczone jest w profilu aluminiowym. Oświetlenie zapalamy włącznikiem na ruch, co ułatwia włączanie, gdy mamy zajęte ręce. Dolne fronty to płyta laminowana, dąb odwieczny, a blat kompaktowy Slimline. Wykonujemy również zabudowy w łazience. Tu zastosowaliśmy płytę laminowaną, a na blacie wodoodporny, kompaktowy blat Slimline. Zlew jest podwieszony pod blatem. W następnym pomieszczeniu wykonaliśmy szafę z frontami frezowanymi. Złote uchwyty pięknie prezentują się na białych frontach, a wewnątrz mamy półki regulowane oraz drążek, szuflady z cichym domykiem. Zapraszamy do współpracy. Wykonamy dla Ciebie wszystkie meble na zamówienie. Pozdrawiamy, zespół Meble Brzeski.